Jestem, będę zagęszczał ruchy, bo mam mało pamięci, więc tak, yy, zmiana kół, yy, to co gościu mówił, nic nie dała, ale mi wpadł pomysł, yy, że skoro ściąga w prawą stronę, yy, no to trzeba yy, by było sprawdzić hamulcówkę. Z prawej strony nie regenerowałem zacisku i ostatnio jak wymieniałem klocki, to yy, widziałem, że jeden tłoczek był wysunięty, drugi, drugi nie. Nie tak za, no i, i po prostu nie było tak jak trzeba. I z tyłu przecież jeszcze robiłem szczęki i być może, że za mocno jest podregulowane i dlatego może ta cała prawa strona trzyma i mnie ściąga. To jest, to jest ta pierwsza kwestia. Druga kwestia. Yy, yy, będę miał łożysko do wymiany. Łożysko już idzie. Yy, N T N, yy, zestaw, zestaw regeneracyjny. Yy, bo w oryginale nie było, bo brakowało jednej uszczelki, więc wziąłem zestaw regeneracyjny i on jest tam o połowę tańszy. N T N jest też niezły, bo ja nawet na rol, rol, rolki mam tam od, mm, o ile dobrze pamiętam, od rozrządu i się sprawują. Yy, więc yy, to będzie ten zestaw. Yy, ja zrobię tą hamulcówę, zbadam yy, temat, yy, temat tego, tych hamulców, bo być może nie trzeba będzie jeździć do diagnosty i, i jutro i nie trzeba będzie czasu marnować, a będzie można robić punkt numer dwa, czyli łożysko. Półośki, nie wiem, jutro będę miał, czy nie będę miał, jutro to nie ma szans, ale rozbiorę zwrotnicę, podjadę, bo sam chyba nie będę wyciskał, zobaczę. Mam tam kontakt dobry i być może, że mi wsadzą i będzie szybciej. Złożę do kupy, łożysko odhaczone będzie. To się tak wszystko łatwo, fajnie mówi, ale to ja muszę autobusami przejechać kawałek i tak dalej. A na szczęście nie jest daleko, ale autobus rzadko jeździ, to tam pierdolę. Yy, także to by były te, te dwa tematy odhaczone i nieszczęsna półośka. No półośkę no to już muszę organizować i, i to zaraz siadam i skąd to ja nie mam pojęcia, ale jutro będzie ten dzień, w międzyczasie dziś trzeba będzie podzwonić, pogadać, popytać, szukać. Także tak to widzę. Dogram jeszcze y, ewentualnie drugi film na ten temat i, i, i to wszystko. Albo dobra, jeszcze dogadam. No nie ma co. No to, to, to jutro plan jest taki. Yy, Mam nadzieję, że ta, ta hamulcowa yy, i ten, ten problem to jest to. Bo jak nie, no to będą jajca i, i nie wiem dlaczego, nie, nie, nie wiem jaka przyczyna. No różne mogą być, no także no zobaczymy. Mam nadzieję, że jutro będzie pogoda, że dnia mi wystarczy na to wszystko i że jutro już uda się półośkę zamówić, bo święta idą. No także kurde, jeszcze to mamy po drodze. No i w ogóle.
Jest, jest, jest kołomyja ostra z tym wszystkim. Ale z, już dawno miałem samochód zakończyć. Okazuje się, że trzy, trzy tematy, kurde, wyskoczyły. No półośkę to robiłem w międzyczasie, ale to lepiłem, lepiłem i nie ulepiłem. Yy, gościu mi tylko powiedział, mówi to, że ciasna była, yy, to, że przegub był ciasny, yy, jak sprawdzałeś tam, to nie znaczy, że on, on był dobry. Dziękuję i wszystko w temacie. I trochę mi też wyjaśnił, bo zdziwiony byłem. No. Także co nowe to nowe. Yy, Mówię, sklepy ten, yy, Łódź nie ma, yy, Nowogród nie ma, yy, półosiek, także dalej szukamy.